No, jak widzicie, zaczynamy naszą przygodę. Ponownie prezes oczywiście dzwoni tu i ówdzie, bo nie wiemy, gdzie jesteśmy. Stanęliśmy teraz pierwsze karmienie, pojenie w słoneczku, bo gołębie jednak przez całą noc przeszły dwie burze, także wymęczone są, mokre morze i niech się troszeczkę do słoneczka ogrzeją. Godzinkę postoju planujemy. No i później lecimy dalej. Mamy jeszcze około niecałe 500 km do miejsca wypuszczenia. Zrobimy jeszcze przynajmniej dwa postoje. No i co? Nad morze kąpać się. Na razie.